Cześć dziewczyny, ja się właśnie, słuchajcie, zbieram dzisiaj na laser, jestem taka podekscytowana, no tak się nie mogę doczekać tego zabiegu. Idę dzisiaj na zamykanie moich naczynek, będzie to laserowy zabieg, jest to laser Lumecca InMode. Ja, słuchajcie, mam dość spory problem, uważam, z tymi naczynkami, bo zobaczcie, że tutaj na żuchwie bardzo one mi pękają, no i przede wszystkim tutaj właśnie i na nosie. Mimo wszystko strasznie się boję, bo ja jestem osobą, która jest bardzo mało odporna na ból i mnie generalnie wszystko boli. Słyszałam, że ten zabieg do przyjemnych nie należy i nie wiem, jaka będzie moja reakcja, czy ja w ogóle dam radę. To jest też pytanie, czy ja nie ucieknę. Trzymajcie za mnie kciuki i żeby nie bolało. Tu będę leżeć dzisiaj.
Dziś wykonamy zabieg laserem InMode Lumecą. Jest to laser o bardzo silnym świetle pulsacyjnym I P L. Nieinwazyjnie usuwa rumień, rozszerzone naczynka, zmiany pigmentowe spowodowane słońcem, ślady spowodowane przez trądzik różowaty, piegi, zmiany spowodowane utratą sprężystości skóry i plamy starcze, czyli fotoodmładzanie.
To jeszcze zaczerwienienie wyjdzie? Czy to już bardziej nie będzie czerwone?
E, nie, już nie będziesz bardziej czerwona. Może coś zbrązowieć jeszcze później, ale jakbyś miał jakieś mocne przebarwienia, to tak, ale raczej nie będziesz.
Mhm. Ile takich zabiegów muszę zrobić, żeby mi to zeszło?
Trzy.
Trzy.
Mhm. Zobaczysz, jak będzie po pierwszym w ogóle, nie? Po miesiącu, tak do miesiąca nawet, nie?
Mhm.
Już po tygodniu możesz widzieć, możesz po dwóch tygodniach widzieć, możesz dopiero około miesiąca zobaczyć. Musisz się teraz pięćdziesiątką y, smarować.
Tu jakie plamy mocne, nie?
Tu mocno cię, no tam gdzie jest, coś tam miałaś, to już wchodzą takie mocniejsze wtedy. Jak nic nie było, to nic nie ma.
Mm.
Jestem już w domku po zabiegu. Och, powiem Wam, że nie było źle, naprawdę myślałam, że będzie gorzej. Sam zabieg chyba nie był aż tak bolesny. Najgorsze było to takie światło, to rzucane przez laser i przez to światło automatycznie po prostu ciało miało taki odruch, bo było to tak mocne, tak jasne. Ja też miałam robiony zabieg na najniższych <laughs> parametrach, żeby nie było. No tutaj powiem Wam, że mam takie małe te zaczerwienienia. Myślałam, że będzie gorzej. Zaraz zrobię właśnie zdjęcie, jak to wygląda. No i za miesiąc sobie takie zdjęcie właśnie powtórzyć i zobaczyć właśnie, jak się ta skóra zmieniła. No i powiem Wam, że takie trochę uzależniający jest ten ból, że tak teraz siedzę i tak, a jeszcze bym zrobiła, jeszcze bym zrobiła, może troszeczkę mocniej podkręciła. No teraz tak mówię, a wcześniej siedziałam na fotelu i <laughs> już, już.
Będę robić dzisiaj pierwszy raz chlebek bananowy. Nigdy wcześniej w ogóle go nie robiłam. Ostatnio strasznie chodził mi po głowie. Gdzieś tam na Instagramie widziałam, że ktoś robił tak... <gasps> Muszę zrobić, muszę zrobić. Właśnie, jakieś orzeszki. Orzechy do chlebka bananowego. Mm, ale ja mam na to ochotę. Lecę do Biedronki. Nie wiem, czy nie przesadziłam z tymi orzechami, ale trudno. Zrobiłam. Piję soczek, bo nic jeszcze dzisiaj nie jadłam. Aż wstyd to mówić, ale no tak wyszło i czekam na ten chlebek. Kurde, bo się... Ja nie wiem, jak to wstawić, czy to wzdłuż, czy tak idzie. Zobaczcie, jak już przepięknie urosło. W ogóle jejku, jak to pachnie cudownie. Chciałabym Wam przesłać ten zapach. Niestety nie mogę. Może kiedyś taka funkcja będzie. Słuchajcie, przed chwilą do mnie dzwonił Mieszko i okazało się, że ta podłoga, którą chcemy położyć u siebie w domu, no to, że ona jednak nie kosztuje tyle, ile tam jest napisane. I że to jest cena w momencie, gdy my w komforcie weźmiemy sobie panów, którzy nam tą podłogę położą, to wtedy jest taka cena, a jeśli ich nie weźmiemy, no to ta cena jest wyższa. Od dawno, słuchajcie, nie było w ogóle vloga, ja was w ogóle tutaj nie informowałam co i jak, na jakim etapie my w ogóle jesteśmy, więc właśnie jesteśmy na etapie takim, że w końcu znaleźliśmy pana, mamy dogadany termin, już niedługo on wchodzi, będzie nam wykańczał wszystko. Z Mieszkiem jesteśmy w takim momencie, gdzie musimy kupić wszystkie materiały, w tym właśnie podłogę. Teraz, że tak powiem, no nie wiem, co z tą podłogą. Może znajdę coś innego, a jak nie, to nie liczcie teraz na żadne hole z Zary, na jakieś zakupy i tak dalej. Trzymajcie kciuki, żeby udało się coś z tą podłogą zrobić. Nie wiem, jakoś ten albo coś innego fajnego znaleźć, nie wiem co. Please, dziewczyny.
Mm, zobaczcie, jaki piękny. Wow. Ale cudo mi wyszło. Jest taki mokrawy w środku, jest jeszcze w ogóle gorący, dopiero co wyciągnęłam. Fajnie dużo orzechów jest w środku. Teraz wielki test. Uwaga, uwaga. Mm. Wow. Powiem wam, że jest lepszy niż ten z Costy. Nie wiem, czy jadłyście kiedyś w Koście chlebek bananowy, mają tam przepyszny, ale powiem wam, że ten chyba jest lepszy. Mm. Jeszcze te orzechy idealne. Wiosna, cieplejszy wieje wiatr, wiosna. Hello!
Dzień dobry! No i to ja coś pogadam, cześć.
Ojej!
Cześć, Dawno, dawno się nie widzieliśmy.
Cześć, Waśku. No, średnie to światło tutaj, kurde. Jedziemy na kebaba, ostatnio mamy <laughs> większą fazę na kebaba.
Tak, bardzo, bardzo mamy fazę na kebaba.
No. Ostatnio u nas przezwycięża właśnie kebab, więc ym, obecnie on króluje nad pizzą.
Codziennie.
Chociaż wczoraj jedliśmy pizzę, więc dzisiaj jemy kebaba.
Dzisiaj piątek wieczór. Z osiemdziesięciu trzech kilo przytyłem już do osiemdziesięciu ośmiu.
Dobra, idziemy, idziemy. A ty w ogóle nie masz frytek?
W ogóle. O, już się polecieli, kurde.
Ciasto bananowe. Cześć, no, masz coś kurde do mojego ciasta bananowego, to nie zostaniesz. Nie...
O, śliczna jesteś. Piękna, patrzcie, jaka Klaudusia jest piękna, no jest tylko piękna. Jaka śliczna. Prześliczna. Ty, ale fajnie wygląda.
No. Zapal światełko. Pyszne jest. Pokroić ci od razu?
Tak.
Dobra.
Ja dużo poproszę.
A robiłeś trening dzisiaj?
No robiłem, oczywiście, że robiłem. Cztery w tygodniu robię. A oprócz tego jeszcze chciałbym tą piłkę.
O nie, nie.
No właśnie. Jak twoje ten poczynania treningowo-dietetyczne? Opowiedz.
No, był taki czas ostatnio, że powróciłam do treningów i robiłam z trzy treningi w tygodniu.
No. Mhm.
No, a potem nasypało mi się pracy i już nie robię.
Ale ty masz z tym treningiem, co to tak ci ciężko idzie?
Oj, ciężko, ciężko.
No nie no, ale nie wyobrażam nie trenować. Ja wydaję od...
Nuda!
Od szóstego roku życia, nawet jak byłem dzieciakiem, no to nie było tygodnia, w którym zrobiłem mniej niż trzy treningi.
O!
Jeśli chcecie mieć fajną sylwetkę, być takimi fit, fit, fit osobami, takimi, co po prostu, że no możesz się, no musisz po prostu zacząć postrzegać siebie jako sportową osobę, to musisz to być integralna część twojego życia.
To trzeba dobrze zjeść.
Ja na przykład sobie...
Oj, oj, oj. To teraz ja ci powiem, postrzegaj się jako biznesmen, jako milioner.
A ty jesteś biznesmen? To opowiedz trochę o tym nam.
No nie, ale to jest takie gadanie właśnie, wiesz.
Opowiedz trochę. No nie, no ja po prostu mówię, dlaczego ja sobie nie wyobrażam jakiegoś tre...
Postrzegaj siebie jako lekarza.
jakiegoś... Dobra, teraz żeby...
Jesteś lekarzem. Wylecz swoją stopę. Ostatnio Myśmuś był na piłce i skręcił kostkę.
Miał taką, przyjechał do mnie i miał taką bulwę z jednej nogi. Po prostu jedna noga taka, jak ta ręka, a druga noga tak była spuchnięta.
Ale wracając do tego.
Ale ty kręcisz tą kamerą, kurde. Uuu, no co tam wracając?
No, no bo wiesz, myślę, że wielu ludzi chciałoby mieć tak, taki nawyk, że w każdym tygodniu z chęcią zrobią te trzy treningi.
Dobra.
Uważam, że wiele ludzi by chciało, ale po prostu się wyklucza z tego.
Oczywiście, żeby chciało, ale nie lubi, nie chce.
I żeby tak zrobić, trzeba po prostu zrozumieć, że twoje życie jest bez sensu, jeśli nie ma w nim treningu.
Jedz. Jejku.
Jeśli tak będziesz podchodzić do życia, to naprawdę wtedy będziesz trenować w każdym tygodniu.
Głębokie to było. Ale ty teraz mnie hejtujesz, czy co?
Nie, nie hejtuję cię, tylko po prostu ja z, z mojej perspektywy jak to wygląda. Gdybym ja nie trenował, to bym wtedy nie widział potrzeby jedzenia. A jeśli bym nie jadł, to nie wiem.
Każdy, kochanie, ma swoje zainteresowania, wiesz? I to jest twoim zainteresowaniem, ty możesz tak sobie teraz tak gadać.
Ale to... Ale... Zainteresowanie.
Dobra, koniec tematu, jemy sobie spokojnie, chill.
No już to...
Ciśnienie się podniosło troszeczkę w środku.
Nie podniosłem się, nawet ciśnienie.
No nie podniosło, nie podniosło. Będziemy oglądać teraz Dolinę Krzemową. Jest to ostatnio nasz ukochany serial. Jeśli nie oglądaliście, to jest to taki typ serialu jak The Office. Taki bardzo śmieszny, biznesowy, nie biznesowy, tylko jaki?
No taki korporacyjny trochę.
Korporacyjny. No i my już kończymy w sumie ten, bo to już jest...
Lubię taki właśnie humor.
Aha, czekaj, czwarty sezon to ile nam zostało? Trzy sezony, tak? Dwa w sumie, dwa sezony nam zostały. I tu w ogóle gra ten Gabe z The Office też.
Mm.
Dobre?
No.
Smakuje ci?
No.
Pyszne, co?
Mm.
No co?
Jak ty to zrobiłaś?
No, ale przetoczy w koście.
To, jak ty to zrobiłaś?
Nie wiem, powiem ci, że tak się bałam, czy mi to wyjdzie, czy mi nie wyjdzie. Ale wyszło takie pyszne. Przepis na te ciasto w ogóle brałam z tej samej strony, z której brałam te ciasto z malinami, nasze kruche. Więc ta strona to jest kwestia smaku, to ma chyba naprawdę same najlepsze przepisy. No naprawdę, no. Ten chlebek jest tak pyszny.
Otwieramy budkę w Mielnie i będziesz sprzedawać te ciasto.
<laughs> Dobrze, mi to pasuje, w sumie chciałabym tak sobie.
Ja pierdzielę, jakie pyszne.
Ale się cieszę.
No.
O, słodziak.
Server farm in the garage.
Nie patrz.
Już mogę?
Tak.
Robimy sobie maseczki teraz. Którą chcesz?
Taką zimną jakąś.
No to wszystkie są.
To nawilżającą, tak?
Ja sobie robię witalizującą, rozświetlającą.
Okej.
A ty?
Okay. Ja Lucky Seal.
Ta maseczka ślicznie pachnie, zobacz.
No ładnie.
Czujesz?
Pachnie.
O, ale fajnie chłodzi.
Trochę się spociłem, nie wiem czemu.
Jakiś śliczny. Tak?
No.
Teraz?
Wcześniej już. I tak śmierdzi chyba troszkę.
Wcześniej? Nie czuję, bo na razie czuję moją <laughs> maseczkę. Ja, jakie słodkie! Śliczny jestem. Jaki słodziak.
Dziękuję.
Poczekaj, poczekaj, jeszcze ci tutaj muszę ją nałożyć. <laughs> Proszę.
O kurde, co jest?
My nie sprawdziliśmy, na ile to się trzyma. Dziś na śniadanko tosty z jajkiem i z awokado, kawka, no i zawsze do śniadania właśnie biorę wszystkie moje suplementy. Ja stosuję te suplementy już od miesiąca, mianowicie Noyo Skin, Noyo Skin Glow Oil, a także Noyo Hair. No ja sięgnęłam po te produkty z tego powodu, że już od dłuższego czasu zaczęłam zmagać się właśnie z takimi przewlekłymi stanami zapalnymi. No i zaczął pojawiać mi się właśnie trądzik, który u mnie głównie występował na czole oraz na brodzie. Tutaj nawet na brodzie możecie zobaczyć, że pozostały mi takie blizny. Jeśli chodzi o Noyo Skin, są to kapsułki, które redukują głównie zmiany trądzikowe. I słuchajcie, tutaj wrzucę Wam zdjęcia, jak wyglądała moja skóra przed suplementacją, a jak się zmieniła po miesięcznej kuracji. I tutaj nie wiem, czy ja mam coś dodawać, czy mam coś mówić, bo po prostu ja sama jestem w szoku, jak w ciągu miesiąca moja skóra po prostu przepięknie się wyleczyła. Muszę Wam powiedzieć, że właśnie po tych kapsułkach absolutnie żaden, ani jeden stan zapalny nie pojawił się na mojej skórze, ani trądzik. Wszystko, co miałam, zaczęło schodzić mi przepięknie z dnia na dzień. Naprawdę jestem po prostu <laughs> przeszczęśliwa, że ja już nie muszę Tutaj walczyć z tymi moimi stanami zapalnymi, bo naprawdę było to bardzo uciążliwe. Mam z powrotem taką skórę, jaką miałam kiedyś. Noyo Skin Glow Oil jest to olej do picia, który ma takie silne działanie regenerujące. On także tutaj świetnie pomaga nam w walce z trądzikiem. Ja po nim przede wszystkim zauważyłam, że moja skóra stała się taka gładka, bardzo jędrna, świetlista, no i przede wszystkim przepięknie nawilżona. Tutaj te produkty świetnie się w ogóle uzupełniają, no i myślę, że one tutaj razem tworzą bardzo zgrany duet. Jeśli chodzi o Noyo Hair, są to kapsułki, które zmniejszają wypadanie włosów, a także przyspieszają ich wzrost. I tutaj powiem Wam, że ostatnio miałam taką sytuację, że nakręciłam sobie włosy na wałek. No i ściągam ten wałek, układam te włosy i tak dalej, no i tak patrzę na siebie i mówię, Matko Boska, co mi się tak tutaj strasznie włosy połamały. No a co tutaj się właśnie okazało, to to, że to nie są połamane włosy, tylko to jest właśnie burza baby hair. I nawet tutaj możecie zobaczyć, słuchajcie, ile włosów mi tutaj odstaje. Są to, słuchajcie, produkty najwyższej jakości, które mają bardzo dobry skład. Ja tutaj szczerze mogę Wam te produkty polecić i powiem Wam, że ja na pewno moją kurację tutaj będę nimi kontynuować, bo jestem absolutnie zachwycona swoimi efektami. Słuchajcie, no Noyo Pharm macie bardzo szeroką ofertę, dzięki której idealnie dobierzecie odpowiednie dla Was suplementy. Ja polecam Wam także zajrzeć na ich Instagrama, ponieważ tam dzielą się transformacjami osób, które są po ich kuracji i naprawdę tam efekty robią niesamowite wrażenie, także koniecznie zajrzyjcie.
Hej Mercedes.
Tak, proszę.
Jadę rozwalić moją żonę w kręgle.
Mercedes to perfekcyjny samochód do ślubu.
Okej.
Ale zobacz, ona ma inny tekst za każdym razem, nie? To nie jest taki, wiesz, taki zakodowany i tak odpowiada.
No, no, ma kilka. Ma zasób słów, naprawdę. Hej Mercedes.
Hej Mercedes, włącz nawigacyję.
Słucham? Czy możesz to powtórzyć?
Włącz nawigację.
Hej Mercedes, włącz nagiwa...
Tak, proszę.
Hej Mercedes, włącz nawi... Na... A właśnie, za szybko.
Idziemy na kręgle.
Dzisiaj mi Myszku ślużwali.
Nie no, musisz wierzyć w siebie. Bądź pewna siebie.
Ja się staram, ale ja wiem, że mi w te dołki będą, będzie cały czas kula leciała, wiesz?
To ci te
No, dla mnie te trzeba płoteczki postawić.
płotki. Skok przez płotki będzie.
Ale zobaczymy, może dzisiaj będę w dobrym gazie.
W dobrym gazie.
<laughs> Może, może ten, może wygram, co?
Będziemy relacjonować. No, o coś musimy grać, bo to tak...
No właśnie, może się założymy o coś, o co? Z czym się zmagam na co dzień? Mbappe. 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 Pokażę wam moje triki na piłce nożnej. O, mój nos! Pasowała mi na buzi.
Koniec nagrywania. Jaki czerwony. Nie złamałam nosa? Kochanie, serio, tak mnie boli. Aż mam taki zdrętwiały cały.
Siema z Gredy.
Pojechaliśmy dzisiaj na kręgle i się okazało na kręglach, tak jak w sumie się spodziewałam, było wszystko zajęte.
I zamawiamy teraz pizzę, bo jesteśmy głodni, oczywiście. Dużą chcesz?
Nie chcę, tylko napójemy.
Klauzula informacyjna RODO, wybierz dwa.
<laughs>
Dobry wieczór, chciałem zamówić dużą pizzę i podzielić ją na pół. Jedna połówka to będzie kurczak pieczony z białą cebulą, a drugie to będzie...
Margarita plus kurczak pieczony.
Aż mi ślinka leci.
Give it to me. Give it to me. Plan na dziś to pizza i jenga.
Ej, dobra, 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 ej.
Dziubaś, co ci jest?
Lecimy z tym rapem.
Co ci jest?
Klaudusia nigdy nie je żadnych sosów do niczego, zawsze sucha. Ja też tak lubię, wszystko tak na sucho, ale tutaj akurat lubię sosem pomidorowym troszkę polać.
Tak? Tak ci smakuje?
Troszkę. Dobra, ej. Smacznego.
Smacznego, kochanie.
Smacznego.
Ty musisz po trzy zawsze tak kłaść. Chcesz się założyć o coś? Tak?
Może te kalesony.
A ja nie mam takich. A! Teraz już się skończy gra, wiesz?
Baby, baby.
Kurde, co ty?
Kurde, jakie to już... To nie jest jakiś rekord nasz?
Chyba tak. trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem. Jedną ręką tą zabierz. Nie, zabieraj to.
Jest to.
Zabieraj to. Ale czemu ty trzymasz ręką? Nie możesz tak. Dziękuję za grę. Panie i panowie, znowu wygrałam. Nie było jeszcze ani jednego razu, w którym Mieśkuś by wygrał ze mną w jengę. To jest po prostu niemożliwe. Dziękuję.
Dziękuję.
Siły nie mam absolutnie żadnej. No, yy, trening trzeba zrobić. Powiem Wam, że staram się robić chociaż tą jogę, nawet jeśli nie mam siły i ochoty na trening. Ja mam taki tryb pracy, gdzie ja cały czas siedzę przy komputerze, przy telefonie, siedzę, siedzę, siedzę i te plecy ostatnio naprawdę zaczęły mnie też boleć i mi doskwierać. Więc no, żeby chociaż się poruszać, powyginać, ja też robię taką jogę bardzo często, która jest specyficznie akurat na ból pleców i to mi bardzo pomaga. Trochę przesadziłam, kurde. Jeśli chodzi o jogę, to ja zawsze ćwiczę właśnie z tą panią, ona jest świetna. Uwielbiam tutaj jej filmy i zawsze sobie z nią trenuję. Zapiszcie sobie. Chyba wiecie co, wezmę taką dzisiaj na stres.